Witamy w dzisiejszym odcinku. Dōmy wōm przepis na szarlotka z jabłkiem. Zapraszam do oglądania. Ôbiyrōmy 1,5 kilo jabłek.
Trzemy wszystkie jabłka na tarce.
Wiadomo, tych startych jabłek musi być 1,5 kilo, a nie w ogóle jabłek z nasionami i wszystkim. Starte jabłka przekłŏdōmy do miski i sprawdzōmy, czy na pewno jest tego 1,5 kilo.
My na razie jeszcze nie mamy.
Do jabłek dodŏwōmy 3 łyżeczki cynamonu i mieszōmy.
Do dwóch osobnych misek dodŏwōmy dwie szklanki mąki pszennej.
Do każdej po pół.
Jeśli chcecie bardziej zdrowo, to dodŏwōmy pół szklanki erytrytolu.
Do każdej miski dodŏwōmy po pół szklōnki kaszki mannej.
Dodŏwōmy do każdej z misek po łyżeczce sody oczyszczonej. Składniki w obu miskach mieszamy. Przekrojōmy masło 200 gram na połówka.
Jedna część masła z powrotem odkładamy do lodówki. Masło krojemy na cieniusieńkie plasterki.
Wykładōmy papier do pieczenia na blacha o wymiarach 26 centów i dodŏwōmy na to pokrojone w paski masło. Nasza kolejna warstwa to jabłka, które też wykładamy na blacha. Równamy.
Na ciasto wykładamy sypkie składniki i też równamy, żeby wszystko było mniej więcej równe. Z lodówki wyciągamy drugą część masła i tak samo krojemy i wykładamy na nasze ciasto. Tak się prezentuje nasze ciasto. Wkładamy go teraz do piekarnika rozgrzanego do 165 stopni i pieczemy to godzinka.
Prezentuje, prosimy o subskrybowanie i smacznego.